Giełda w dół, bo Trump ma przemawiać? <laughs> To już on tak oddziałowuje, że nawet nie wiadomo, co powie, tylko samo to, że się będzie odzywał, tak? To już giełda leci w dół. No mi się wydaje, że no Chiny tam postawiły mocne warunki. Wydaje mi się, że no ktoś będzie musiał odpuścić. Ale z drugiej strony, no zobaczcie, okej, jeżeli oni się nie dogadują, no to te właśnie spółki od tych metali ziem rzadkich, które działają w Stanach, no to Trump będzie jakby i ogólnie ludzie będą, znaczy rząd będzie jakoś wspierał je, żeby one wydobywały dla nich, skoro Chiny się w ten sposób zachowują. Tak mi się wydaje, nie? Więc według mnie to jest dobre, to nie jest porada inwestycyjna, ale ja się cieszę, że w to zainwestowałem. Teraz trochę spadło, ale za chwilę to odbije. No też nie zapominajmy, że na przykład ta spółka jedna w rok dwieście dwadzieścia siedem procent,